Serdecznie na inauguracji czwartego Pułtuskiego Festiwalu imienia Krzysztofa Klenczona, konferencja dla prasy. Jak co roku od 4 lat Pułtusk jest miejscem, miastem, gdzie organizowany jest Pułtuski Festiwal imienia Krzysztofa Klenczona. Jest to miejsce, wydaje nam się, piękne do tworzenia, odbierania sztuki. To właśnie w Pułtusku 14 stycznia 1942 roku rozpoczęła się najważniejsza podróż Krzysztofa Klenczona. Dlatego też w tym historycznym mieście nad Narwią, legendzie niezwykłej muzyki, jego twórczości, w sposób szczególny ta muzyka jest żywa. Pomysł zrodził się też zorganizowania festiwalu dla mieszkańców jako najlepszy sposób na uczczenie jego pamięci. Podkreślam, czwarty rok organizowania tego festiwalu jest z każdym rokiem coraz widzimy większy rozwój, większe zainteresowanie, wsparcie mieszkańców i nie tylko. Krzysztof Klenczon, jak wiemy, to wybitny kompozytor, wokalista, gitarzysta, uważany za jednego z najwybitniejszych polskich artystów muzyki rozrywkowej. Festiwal 4 lata temu, jak się rozpoczął, to dla Pułtuska jest to wydarzenie bardzo kulturalne o zasięgu nawet międzynarodowym na obecną chwilę. Skierowany do osób, do których twórczość Klenczona jest ponadczasowa. Legenda jego i biografia przykładem wspaniałej postawy wobec życia. Budowanie tożsamości narodowej współczesnego młodego obywatela poprzez odwołanie się do wzorców reprezentowanych przez muzycznych bohaterów, których dorobek kulturowy kształtował się nie tylko polską sceną muzyczną lat 60. 70., ale w konsekwencji stał się elementem dziedzictwa narodowego, niezgłębionym źródłem inspiracji dla wielu działań późniejszych pokoleń. Młodzież i dorośli uwielbiają muzykę Klenczona, czego dowodem mamy ostatni na przykład rok i zainteresowanie na koncercie finałowym Czerwonych Gitar. No jest to dowód do tego, aby to kontynuować i inspirować się następnymi latami celem zainteresowania coraz szerszej rzeszy ludzi, mieszkańców powiatu, miasta, powiatu i nie tylko. Patronem honorowym festiwalu jest Alicja Klenczon, żona Krzysztofa. Przedstawię w tej chwili organizatorów. Gmina Pułtusk. W tym miejscu kieruję szczególne podziękowania do radnych Rady Miejskiej w Pułtusku, bez których poparcia nie udałoby się zorganizować naszego festiwalu. Stowarzyszenie Wspólnota Polska, dzięki któremu nasz festiwal jest wydarzeniem o zasięgu międzynarodowym, wzmacnia integrację międzypokoleniową różnych środowisk krajowych i polonijnych, buduje narodową więź, jest płaszczyzną wymiany doświadczeń, wsparciem dla młodych, zdolnych artystów. Przedstawicielem na dzisiejszym spotkaniu Wspólnoty Polskiej jest pan Krzysztof Łachmański, sekretarz Wspólnoty. Również organizatorem jest Fundacja imienia Krzysztofa Klenczona. Tutaj jest Alicja Klenczon. Miejskie Centrum Kultury Sztuki w Pułtusku. W bieżącym roku ta jednostka będzie organizatorem, koordynatorem działań festiwalowych. Dyrektor pani Izabela Sosnowicz-Ptak. Na dzisiejszym spotkaniu jest pani Aneta Paulina Ostrowska. Reprezentuje panią dyrektor. Witamy serdecznie. Partnerami festiwalu jest Kongres Polonii Amerykańskiej, Akademia Humanistyczna imienia Aleksandra Gieysztora w Pułtusku z jego magnificencją profesorem Adamem Koseckim. W jego imieniu jest pan dyrektor Bogdan Mroziewicz. Witam serdecznie. Również partnerem jest Fundacja imienia Krzysztofa Klenczona założona przez panią Alicję Klenczon, Stowarzyszenie Polski Rock'n'Roll imienia Krzysztofa Klenczona, przewodniczący zarządu Maciej Cybulski, siedzący tu obok mnie. Witamy serdecznie. Jak również Polsko-Amerykańska Izba Gospodarcza. Przy tym stole również siedzi pan Jurek Kondracki, pomysłodawca, inspirator festiwalu. Mówią o nim ojciec chrzestny.
Festiwalu.
Mafioso.
Nie tylko festiwalu.
Festiwalu. Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza Krzysztofa Duszkiewicza, swoim własnym, chcemy w dzisiejszym dniu rozpocząć konferencję, powiedzieć Państwu o naszych planach, jakimś takim zarysie ogólnym programu, aby szerzyć tę wiedzę, informacje, jakie już na chwilę obecną mamy, aby ten koncert, festiwal odbył się No, dla nas w miłej, wspaniałej atmosferze i z jak największą ilością obserwatorów, uczestników. A żeby nie budzić już jakichś niepokoju, to spotkanie, co prawda zawsze robiliśmy to w urodziny Klenczona, natomiast no, ten początek roku jest taki dosyć trudny do zorganizowania się i również z różnych spotkań. Dlatego też dzisiejszy dzień też uważam za bardzo dobry, nawet pogoda nam sprzyja temu. No i wiosna na stole. <laughs> Wobec powyższego w tej chwili pozwolicie Państwo, że przekażę głos Maciejowi Całce.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Jest nam bardzo miło, że zgromadziliśmy się tutaj dzięki miastu Pułtusk, któremu bardzo serdecznie dziękujemy za gościnność. Tak jak mówiliśmy to i mówimy to co roku. Rzeczywiście jesteśmy tutaj wszyscy, włącznie z artystami i z młodymi adeptami sztuki, którzy dopiero wchodzą na, że tak powiem, rynek muzyczny, biorą udział w konkursie imienia Krzysztofa Klenczona, śpiewając jego piosenki. Jesteśmy tutaj zawsze bardzo jakoś tak sympatycznie i mile widziani i mile podejmowani. I to dzięki miastu, dzięki Wspólnocie Polskiej i tutaj, prawda, dzięki Zamkowi Pułtuskiemu, prawda, no, jest tu fajna atmosfera, te dni, które młodzi ludzie przeżywają, biorąc udział w warsztatach muzycznych, a również później w konkursie i biorąc udział w koncercie finałowym i obserwując starszych kolegów, którzy grają, prawda, profesjonalistów. No, jest to taka stworzona fajna, sympatyczna, ciepła atmosfera, za co serdecznie miastu Pułtusk dziękujemy. Chwalić się możemy tym, że nasi laureaci, którzy zdobywali laury tutaj na festiwalach imienia Krzysztofa Klenczona, pułtuskim festiwalach, no, robią kariery, można powiedzieć, światowe. Pani Magdalena Hołuj, która wygrała pierwszy festiwal, zdobyła ostatnio, parę tygodni temu, Grand Prix Malty, festiwalu na Malcie, a w zeszłym roku zdobyła pierwsze miejsce na festiwalu w Rydze. Zespół Profusion, który pochodzi z Chicago, który tutaj bardzo, że tak powiem, ostro wszedł nam na nasz konkurs, na nasz festiwal, zdobył ostatnio właśnie w Chicago taką statuetkę polonijnego wykonawcy, najbardziej popularnego i najbardziej znanego i lubianego za rok zeszły. No to tylko tyle, jeśli chodzi o to, jak wygląda w tym roku nasz program festiwalowy i w ogóle co się dzieje. No mamy jeden problem, który musimy się z Państwem podzielić, bo festiwal został ogłoszony, że będzie pierwszego i drugiego dnia lipca. Z tym, że w międzyczasie dowiedzieliśmy się, że w tym samym okresie, w tym samym czasie, w tych samych dniach będą odbywać się ćwierćfinały Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. I teraz istnieje problem, bo co daj Boże, żeby Polska występowała w ćwierćfinałach, ale wtedy nikt nam nie przyjdzie na koncert. Zobaczymy. No, myślimy ewentualnie o przesunięciu festiwalu o tydzień na 8 i 9 dzień lipca. Z tym, że no, to znowu ma pewne powiązania z taką dotacją Ministerstwa Kultury i Sztuki, o którą żeśmy się zwrócili. Nie mamy jeszcze odpowiedzi w tej sprawie. Zwróciliśmy się o dotację właśnie na konkurs. No i nie wiemy, czy jeżeli taka dotacja zostanie przyznana, jeżeli ona zostanie przyznana na dzień 2 lipca, czy będzie można to o tydzień przesunąć, bo to też są, powiedzmy, jakieś tam proceduralne sprawy. Także tu jeszcze istnieje taka szansa, że ten festiwal będziemy musieli przesunąć o tytydzień. Również prowadzimy rozmowy z jedną ze stacji telewizyjnych, która mogłaby i jest zainteresowana transmisją na żywo z festiwalu, ale na pewno nie pierwszego i drugiego, kiedy są te ćwierćfinały właśnie Mistrzostw Europy. No cóż, taka jest sytuacja na dzień dzisiejszy.